Z okazji świąt Wielkiej Nocy pracownicy niepublicznego przedszkola nr 1 w Lubaniu przygotowali dla swoich milusińskich przedstawienie zatytułowane Wielkanocna przygoda zajączka.
Kłamstwo, moje dzieci drogie, choć się zdaje, że malutkie, może czasem bardzo zranić, a to przecież jest okrutne. Pewna bardzo mądra pani bajkę dla was napisała o kozusze, co z próżności same kłamstwa wymyślała. Czym to jednak się skończyło, zobaczycie dzisiaj sami, bowiem właśnie tę historię dla was wszystkich przedstawiamy. Była sobie raz dziewczynka. Zazulka na imię miała. Sama była na tym świecie i na chleb pracować musiała. Przyszła do pewnej wioski, do gospodyni trafiła, która właśnie na targu kozunię sobie kupiła.
Dzień dobry, gospodyni. Szukam schronienia i chleba. Będę dobrze pracować. Domu mi w zamian potrzeba.
Miła z ciebie dziewczynka i dobrze ci z oczu patrzy. Możesz więc u mnie zostać. Brakuje mi rąk do pracy. Paśże mi kozę Zazulko. Na łące, na trawce, za lasem, za górką. Tam trawy i zioła pachnące. Wracaj, zanim zajdzie słońce.
Woda czysta ze źródełka. Proszę, masz tu koniczynko. Jedz i rośnij mi maleńka. O, zachodzi już słonko. Droga przed nami daleka. Chodź, musimy już wracać, bo gospodyni tam czeka.
W zielonym gaju ptaszki śpiewają, ptaszki śpiewają pod jaworem. W zielonym gaju ptaszki śpiewają, ptaszki śpiewają pod jaworem. Najadłaś się, kózko?
Me! Nic nie jadłam, gospodyni. Jakim biegła przez mosteczek, chwyciłam jeden listeczek. Jakim biegła przez grobelkę, chwyciłam wody kropelkę. Me, me.
Aleś przecież Gruba jak beczka.
Ten jeden boczek spuchł od niejedzenia, ten drugi boczek spuchł od niepicia. Ani za grosik nie ma we mnie życia. Me, me.
Jakżeś kózkę karmiła, że mi głodna wróciła, miałaś ją na łące paść. Bez chleba dziś pójdziesz spać.
Idzie kozę paść Zazulka. Znów ją pasie, znów ją poi i najlepsze daje ziółka. Najadła się koza i napiła do syta, gdy wróciła pod próg chaty, gospodyni kozę pyta.
Najadłaś się, kózko?
Me. Nic nie jadłam, gospodyni, jakim biegła przez mosteczek, chwyciłam jeden listeczek. Jakim biegła przez grobelkę, chwyciłam wody kropelkę.
Aleś przecież gruba jak beczka.
Ha, ten jeden boczek spuchł od niejedzenia, ten drugi boczek spuchł od niepicia. Ani za grosik nie ma we mnie życia. Me, me.
Jakżeś kózkę karmiła, że znów głodna wróciła. Precz, natychmiast z mojej chaty, uciekaj na cztery wiatry. Gdzie Zazulka gospodyni? Hał, hał! Zawsze o mnie się troszczyła, to szczoteczką mnie czesała, hał, hał. To miseczkę mi wymyła.
Miau, miau, miau. Gdzie Zazulka gospodyni? Miau, miau. Zawsze o mnie pamiętała. Mleczka do miseczki dała, miau, i po główce pogłaskała.
Dziwna sprawa, mój koteczku. Polubiłam tę dziewuszkę, a to izbę posprzątała, to przyniosła mi poduszkę.
Gospodyni pomyślała, za Zazulkę się przebrała i gdy tylko wzeszło słońce, poszła kozę paść na łące. Pasie kozę, pasie, poi, a spod chustki wciąż spoziera i wróciwszy przed wieczorem, znów swe szaty się przebiera. A co z tego wynikło dla kozy, zaraz się wszystko okaże.
Najadłaś się, kózko?
Nic nie jadłam, gospodyni. Me, jakiem biegła przez mosteczek, chwyciłam jeden listeczek. Me, jakiem biegła przez grobelkę, chwyciłam wody kropelkę. A jeszcze do tego pasterka nie żałowała kija Dębowego. Opiła mnie niepoczciwie, że ledwo żyję. Me, me,
Toś ty taka kłamczucha? Mówisz, że jesteś głodna? Ja ci skórę wytrzepię. Oj, ja zazulki niegodna!
Żółte, puszyste piórka, okrągłe, grube brzuszki. Nie, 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 nie. Oczka jak dwa paciorki i płaskie, krzywe nóżki. Co to jest? Kaczka! Kaczka! Jesteś?
Pochwaliło się głośno kaczuszka nadęta, że jest najważniejsza w wielkanocne święta. Twierdziła dookoła, że w każdej rodzinie święta się udają dzięki niej jedynie. I tak wypinała swój malutki brzuszek, jakby nie było prawdziwych kaczuszek.
Jak się nazywają? Kto z was pamięta? Złociste kwocze pisklęta. Brawo!
Słysząc to kurczątko, pisk podniosło głośno. Ja jestem symbolem wielkanocnej wiosny. Każdemu wiadomo od świata początku, że to zaszczyt przypadł żółtemu kurczątku.
Słuchy ma długie, bardzo zwinnie skacze. Brawo! Brawo dla białego malucha kurczaka.
Roześmiał zając czekolady. Kto chce mieć na święta coś najlepszego, kupuje zająca czekoladowego. Nie wiadomo, po co pani się tu wtrąca, bo świąt wielkanocnych nie ma bez zająca. My jesteśmy pisanki, złote malowanki. Najładniejsze w koszyczku ozdabianki.